Punkt trzeci. Sprawy bieżące. I tą najważniejszą sprawą bieżącą, ja nie wspominałem w programie o tym, zapraszając Państwa, ale tą najważniejszą kwestią jest przyszłość Tomaszowskiej Służby Zdrowia. Otóż dzięki Państwu miałem możliwość zapoznawania się z pewnymi działaniami mającymi miejsce na obszarze samorządów tomaszowskich, szczególnie mam tutaj na myśli powiat tomaszowski, co do kwestii funkcjonowania szpitala. I już jak gdyby artykuł z połowy ubiegłego roku, napisany przez obecną tutaj panią redaktor Agnieszkę Łuczak, również i u mnie zasiał pewne wątpliwości co do przyszłości tomaszowskiego szpitala, Tomaszowskiego Centrum Zdrowia w kontekście funkcjonowania nowo powstającego Centrum Onkologii. Niemniej jednak to ostatnie wydarzenie i to ostatnie artykuły prasowe zmotywowały mnie do tego, ażeby przyjrzeć się tej sprawie bliżej. Jakie to były artykuły prasowe? Otóż niedawno Rada Powiatu w Tomaszowie podjęła uchwałę następującej treści, na podstawie której wyraża się zgodę na ustanowienie hipoteki umownej do kwoty 72 milionów złotych na nieruchomości położonej w Tomaszowie Mazowieckim, stanowiącej własność powiatu tomaszowskiego. Chodzi oczywiście o nieruchomość stanowiącą własność powiatu, mieszczącej się na nieruchomości dzierżawionej dotychczas przez Tomaszowskie Centrum Zdrowia, czyli najkrócej mówiąc przez Tomaszowski Szpital. Ktoś by powiedział, że no nic szczególnego w tej uchwale nie ma. No pierwsza rzecz szczególna, porównując tą uchwałę do tej uchwały miejskiej, która jak gdyby tą samą treść zawierała, zastawiając pod hipotekę majątek miejski pod inwestycję wodno-kanalizacyjną w mieście. Otóż zasadnicza różnica. Spółka wodno-kanalizacyjna jest własnością miasta Tomaszów Mazowiecki, natomiast Centrum Diagnostyki i Terapii Onkologicznej jest podmiotem całkowicie prywatnym, w którym powiat nie posiada żadnych udziałów. Ktoś by powiedział, no tak, no ale takie rzeczy bywają, przecież cel jest bardzo słuszny. I jak najbardziej cel jest bardzo słuszny i jak mało kto, jestem do tego przekonany poprzez własne osobiste doświadczenia i wiem, że cel jest słuszny. Natomiast chodzi o pewne kroki i dążenie do tego celu. I proszę Państwa, następna rzecz, która się wydarzyła po podjęciu tej uchwały, To był, wydawać by się mogło, nic nieznaczący moment, kiedy to Rada Nadzorcza spółki odwołała pana prezesa ze stanowiska, choć nic na to nie wskazywało, zrobiono to w sposób dość pośpieszny i nieoczekiwany. Dlaczego nieoczekiwany? No przecież tomaszowska spółka była na głównych stronach gazet jako ten szpital, który jest prowadzony bardzo dobrze, który się nie zadłuża, rozmaite wyróżnienia i laury otrzymywał od przeróżnych gremiów. A tu nagle ni stąd, ni zowąd odwołanie pana prezesa. I w tym momencie już ta moja determinacja do tego, żeby przyjrzeć się sprawie bliżej, była bardzo duża. W związku z tym postanowiłem sobie zajrzeć do tych danych, które są najszybciej dostępne dla każdego obywatela. To jest Krajowy Rejestr Sądowy, w którym mieści się Centrum Diagnostyki i Terapii Onkologicznej z siedzibą w Katowicach spółka z o.o. Proszę Państwa, warto zwrócić uwagę, że spółka ta to jest ta spółka, która w Tomaszowie będzie budować centrum. To jest spółka, która swoją działalność rozpoczyna od 2011, rozpoczęła w 2011 roku, czyli działa bardzo krótko. Proszę Państwa, spróbujmy zauważyć jedną rzecz. W spółce tej wiceprezesem zarządu, możemy o tym mówić, ponieważ spółka działa na naszym publicznym majątku. Wiceprezesem zarządu jest pan Paczkowski Paweł. Postaram się Państwu przybliżyć tą postać. Pan Paczkowski Paweł, proszę Państwa, jest to nie kto inny jak były dyrektor łódzkiego NFZ-u, zatrudniony przez poprzednią panią prezes Elżbietę Błaszczyk w Tomaszowskim Centrum Zdrowia. Obecnie właśnie wiceprezes zarządu Centrum Diagnostyki i Terapii Onkologicznej spółka z o.o. Jest to w moim przekonaniu wystarczający powód, ażeby mieć wątpliwości, czy nie doszło do naruszenia interesów spółki. Spółki Tomaszowskie Centrum Zdrowia, czyli interesów Tomaszowskiego Szpitala. Ktoś zaraz powie, Centrum Onkologii, no to jest zupełnie inny profil, to jest zupełnie inna działalność. Natomiast nikt nie da nam gwarancji, że to Centrum Diagnostyki Onkologicznej, Terapii Onkologicznej nie wyjmie tych najprzyjemniejszych, najbardziej drogocennych rodzynek z tego tortu, jakim jest budżetowanie opieki medycznej dla Tomaszowskiego Szpitala Rejonowego, dla Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. W związku z czym w dniu dzisiejszym, no dziś nie mam wątpliwości co do tego, że sprawa ta jest, powiedziałbym, niepokojąca, na pewno niepokojąca, ale i dalece niezrozumiała i kryjąca mimo wszystko pewne tajemnice. W związku z tym w dniu dzisiejszym skieruję pismo do pana starosty o to, żeby jak najszybciej udostępnił mi wszelką dokumentację związaną po pierwsze z wydzierżawieniem majątku spółce Tomaszowskie Centrum Zdrowia. Chodzi o umowę dzierżawy, chodzi o aneksy do tej umowy, o wszelkie dokumenty z tym związane. Zwrócę się również o to, żeby otrzymać umowę dzierżawy z Centrum Diagnostyki i Terapii Onkologicznej, która została zawarta, i o kolejnych moich spostrzeżeniach wynikających z analizy tych dokumentów już, powiedziałbym, właściwych, będę Państwa na bieżąco informował. Na dzień dzisiejszy ta sytuacja budzi mój największy niepokój. Dziękuję Państwu bardzo. Proszę o pytanie, jeżeli Państwo macie, to bardzo proszę. Nie ma pytań w takim razie. Dziękuję Państwu za przybycie i o wszelkich kolejnych postępach w pracach nad analizą sytuacji Tomaszowskiego Centrum Zdrowia będę Państwa na bieżąco informował. Dziękuję Państwu bardzo.